D I szklane drzwi do łaźni podczas budowy kąpieli, niezależnie od tego, czy jest to rosyjska sala parowa, fińska sauna czy hammam, deweloper. Dom w stylu fachwerk, technologia budowlana w erze maksymalnego rozwoju i rozwoju budowy wielu marzy o sobie. Jak namalować betonową podłogę? Betonowe powierzchnie, w tym płeć, wolą nie malować, ale pozostawiać w ich głosy plus głos. Głos przeciwko. Ogromne znaczenie w budowie lub dekoracji domu jest wybór powłoki zewnętrznej. Jedną z popularnych metod dekoracji dachu są płytki bitumiczne, ale aby uzyskać jakościowy wynik pracy, konieczne jest znalezienie technologii produkcji i układania płytek bitumicznych. Jeśli dokładnie przestudiujesz ten problem, to jest całkiem możliwe. W tym artykule zapoznamy się z funkcjami i podstawowymi technikami układania płytek bitumicznych własnymi rękami. Ogólne informacje o płytkach bitumicznych. Płytka bitumiczna otrzymała nazwę ze względu na użycie bitumu w produkcji materiału o właściwościach żywicy lub asfaltu. Płytka bitumiczna nazywana jest również miękką lub elastyczną. Płytka ta charakteryzuje się zerową wodą, co prowadzi do braku korozji i próchnicy na dachu. Skład elastycznych płytek bitumicznych, oprócz bitumu, obejmuje posypanie z włókna szklanego i kamienia. Szklany panel lub szklany huck jest wykonany z szklanych nici. Materiał charakteryzuje się wysoką siłą, ale także bardzo łatwy w pracy. Do produkcji płytek stosuje się asfalt, który jest wzbogacony o tlen. Podczas używania kawałka bitumu płytki staje się bardziej odporne na mróz i elastyczne. Granulat jest materiałem wykonanym na podstawie kamiennego proszku. Do produkcji użyj łupków lub kamienia bazaltu. Odróżnienie płytki wykonanej od kamienia bazaltu od płytek od łupka jest bardzo proste. Bazaltowy proszek ma okrągły kształt, a łupek podłużny. Bazalt proszek jest lepszy, ponieważ nie rozpada się podczas pracy. Włókno szklane jest otoczone po obu stronach specjalną żywicą opartą na bitumie, a następnie posypana kamieniem nalewającym z jednej strony. Drugą stroną jest podkład klejowy, który zapewnia przyczepność płytek i dachów. W sklepach płytki bitumu są sprzedawane z paczkami dwa trzy metry. jeden metr kwadratowy takiej płytki waży od ośmiu do dwunastu kilogramów. Okres gwarancji płytek bitumicznych wynosi dość długi, od dziesięciu do trzydziestu lat. Im wyższa jakość żywicy bitumu, tym droższa cena płytek i im wyższa żywotność. Wycinanie płytek bitumicznych jest przeprowadzane w różnych kształtach. To są formy: ogon bobra, smok ząb, walki, cegła, romb, sześciokąt. Zalety instalowania płytek bitumicznych: ochrona dachu przed uszkodzeniem mechanicznym z powodu odporności na zużycie, łatwość procesu instalacji, doskonałe cechy estetyczne, niska waga, która ułatwia proces instalacji i transportu. Dach płytek bitumicznych ma długie życie, Szeroki herald przecina od minus pięćdziesiąt do plus sto stopni. Brak hałasu podczas deszczu lub gradu. Główną wadą płytek bitumicznych jest wysoki koszt. Główni producenci płytek bitumicznych jeden. G A F, Ameryka, jest największym na świecie producentem płytek bitumicznych. Cechy płytek bitumicznych G A F, rozmiar trzy przecinek zero pięć metra, różnorodne kolory i rozwiązania projektowe, trzy serie kafelków bitumicznych, luksus, standard i premium, wysoka jakość materiału, z czasem nie zanika, zastosowanie materiałów organicznych do produkcji płytek. Cena od trzydziestu jeden dolarów za jeden komputer. dwa. I K O to ogromna firma do produkcji płytek bitumicznych, która ma rośliny w U S A, Kanadzie, Belgii i Słowacji. Osobliwości: użycie bazaltu jako proszku, przetwarzanie bitumu z gorącym powietrzem, doskonały wygląd estetyczny, przystępna cena, cena od piętnastu dolarów za jeden C. trzy. Katepal, fińska firma do produkcji płytek bitumicznych. Osobliwości: stosowanie szkła nie do rozładowania w produkcji płytek bitumicznych, granulki mineralne działają jak proszek, doskonała ochrona przed wodą, promieniowaniem ultrafioletowym i różnicą temperatury. Cena od dziesięciu dolarów za jeden C. cztery. Shinglas, płytki bitumu, które są produkowane w rosyjskiej fabryce Technonikol. Osobliwości: wiele kolorów i opcji krojenia, połączenie kilku odcieni w dekoracji dachu, ekonomia, obecność minimalnych odpadów. Podstawą płytki jest chlorek szklany, podstawą dywanu podszewki jest poliester. Cena od jedenastu dolarów za jeden C. pięć. Owens Corning, wyprodukowany w U S A, ma wiele funkcji, powłoka przeciwgrzybicza, ogromna liczba roztworów kolorów, wysokie bezpieczeństwo pożarowe. Technologia dodawania podstawowego jest dostarczana przez długi okres operacyjny. Cena od szesnastu dolarów za jeden C. sześć. Ruflex, rosyjskie płytki bitumu. Osobliwości: bezpieczeństwo środowiska, użycie zaawansowanego bitumu, odporność na mróz, elastyczność. Cena od jedenastu dolarów za jeden C. siedem. Onduvilla, włoska płytka bitumiczna. Osobliwości: rozmiar sto dziesięć na czterdzieści centymetrów, łatwość obsługi, zastosowanie opatentowanej technologii o wysokiej oporności, która obejmuje impregnowanie podstaw płytek z żywic bitumicznych, gwarancja piętnaście lat, odporne na substancje chemiczne i biologiczne. Cena od dwudziestu sześciu dolarów za jeden C.
Wideo kafelkowe bitumiczne, osiem. Tegola, włoska płytka bitumiczna. Charakterystyka, ponad tysiąc roztworów kolorowych, spring, wykonany z bazaltu, dobra izolacja dźwiękowa, elastyczność i plastyczność. Średnik warstwa lakieru poliuretanowego doskonale chroni dach przed atmosferycznymi opadami. Cena, od piętnastu dolarów za jeden C. Płytka bitumiczna. Konwencjonalnie instalacja płytek bitumicznych jest podzielona na takie etapy. jeden. Urządzenie dywanu podszewki do płytek bitumicznych. dwa. Instalacja bariery pary. trzy. Układanie płytek bitumicznych, technologia i metody. Warunki przechowywania kafelków bitumicznych, temperatura nie niższa niż plus pięć C, w upałach przechowywanie jest przeprowadzane tylko w cieniu. Nie instaluj płytek bitumicznych podczas deszczu lub śniegu. Podczas instalowania płytek bitumicznych w zimnej porze roku zaleca się umieszczenie opakowania płytek bitumicznych w ciepłym pomieszczeniu przez dwa do trzech dni przed instalacją. Dach płytek bitumicznych jest dość odporny na wilgoć, ale niektórzy producenci zalecają zakrycie podstawy materiału dachowego przed ułożeniem płytek. Ruberoid zapewni ciciori dodatkową siłę. Ruberoid powinien być używany, jeśli budynek znajduje się w trudnej strefie klimatycznej, w której dmuchają stałe wiatry. Ponadto, przy małym nachyleniu dachu, należy zastosować podszewkę materiału dachowego. Aby zapewnić prawidłową wentylację powietrzną, konieczne jest opuszczenie kanałów wentylacji. Kanały na dolnej i górnej części dachu zapewnią odpowiednie cyrkulację powietrza nad izolacją termiczną. Rodzaje kanałów produkcyjnych: kaptur, ridge aerator lub kratka na dachu. Rozmiar otworu wentylacyjnego jest obliczany zgodnie z kątem nachylenia dachu. Im niższy kąt, tym większy otwór wentylacyjny. Na przykład po przechyleniu dachu o trzydzieści stopni rozmiar otworu wynosi cztery centymetry, a po przechyleniu o piętnaście stopni osiem centymetrów. Wskazówki dotyczące instalacji płytek bitumicznych. jeden. Podstawa układania płytek bitumicznych powinna mieć takie cechy, jak siła, nieugięcie i równomierność. dwa. Materiał dla podstawy to deska przycinająca. Zalecane wilgoć z drewna piętnaście procent. Odległość między płytami wynosi piętnaście do piętnaście centymetrów. trzy. Po przygotowaniu podstawy z drzewa wykonujemy barierę pary. Na całej powierzchni dachu leży film, który jest przymocowany drewnianymi paskami, zszywaczem i paznokciami. Umieść izolację na filmie, polistyren lub specjalne płyty. Po złożeniu izolacji przejdź do instalacji folii wiatroodpornej. cztery. Kolejnym etapem jest instalacja ciągłej podłogi sklejki, suchej płyty ścisłej lub płyty wiórowej. Pamiętaj, aby leczyć drewniane części dachu antyseptyczną lub antyperyną, aby zapobiec rozwojowi pleśni i grzybów. pięć.
Po pracy przygotowawczej na dachu dywan wyściółki jest układany. Dywan jest materiałem zwiniętym w polimer bitumu. Leczenie odbywa się z dolnego kątu prostego. Układanie warstw ze sobą ma dziesięć centymetrów w kierunku poziomym i piętnaście centymetrów w pionie. Za pomocą specjalnych ocynkowanych paznokci przymocuj dywan podszewki do powierzchni. sześć. Następnie dowiadujemy się o płytce bitumicznej, jak się układać i jakie wskazówki pomogą zwiększyć żywotność płytki bitumicznej. siedem. Aby rozpocząć instalowanie płytek bitumów, należy zainstalować z instalacją gzymsu za pomocą kołnierzy, co nadaje dachowi gotowy wygląd. Minimalna grubość gzymsu wynosi piętnaście centymetrów. Paznokcie są używane do przymocowania gzymsu kołnierza. Interwał mocowania wynosi dziesięć centymetrów. Paznokcie są wypełnione zygzakiem. osiem. Układanie samej płytki odbywa się z dolnego rzędu. Przed położeniem z płytki folia ochronna jest usuwana i przymocowana do podstawy krsza. Odległość między gzymsem a pierwszym rządem wynosi dwa do trzech centymetrów. Płytka jest przymocowana do podstawy za pomocą paznokci i kleju. Gwoździe są zatkane w odległości trzy centymetry od krawędzi płytki w zakątkach. Zużycie paznokci na płytkę wynosi cztery sztuki. Grubość szczeliny między pistoletami wynosi dwa do trzech milimetrów. dziewięć. Jeśli dach ma duży kąt nachylenia lub teren charakteryzuje się wietrznością, lepiej naprawić płytkę z osiem do dziesięciu paznokciami. dziesięć. Specjalne arkusze służą do zakończenia obszaru łyżwy. Instalacja arkusza grzbietu jest przeprowadzana, aby ostatni rząd płytek był w połowie zamknięty. Nakładanie się arkuszy grzbietowych wynosi dziesięć do dwunastu centymetrów. jedenaście. Dla jabłek przewidziano specjalny dywan jabłkowy. Dywan jest montowany za pomocą specjalnego kleju i paznokci. dwanaście. Aby uniknąć heterogenicznego koloru, płytka powinna być mieszana z różnych pakietów. trzynaście. Jeśli na dachu jest przylegający do pionowych powierzchni, to przed ułożeniem płytek należy pobić specjalnego trójkątnego linijki. Umieść górną część płytki na tę linię, a następnie zamknij metalowy fartuch. czternaście. Podczas układania płytek w pobliżu komina konieczny jest termox. Termox. Instalacja kafelków bitumicznych wideo. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię, włącz JavaScript, aby użyć tego formularza, twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, Komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.